Witajcie, poczynając od aktualizacji 0.9.5, która zbliża się małymi kroczkami, będziemy mogli zbudować sobie Odina. Dostaliśmy już zielone światło, że możemy nagrywać recenzję, że już jest w ostatniej fazie, już się nic nie zmieni, to już jest finalna wersja. Także tutaj omówimy sobie standardowo parametry, omówimy sobie omówienia suchego okrętu w porcie, później gameplay, a na końcu podsumowanie z małą sugestią od Was, czyli będą plusy i minusy, takie szybkie, małe podsumowanie okrętu, streszczenie, można powiedzieć, jak ktoś nie chce oglądać całości, to tam znajdzie sobie takie szybkie, szybkie, małe co nieco. Oczywiście zapraszam na całość, bo będzie trochę pogadanek, bo zdanie mam dosyć... No cóż, przejdziemy dalej do materiału. Zapraszam do omówienia okrętu w porcie. No dobra, zaczynamy standardowo od parametrów pancerza. Pancerz jest całkiem fajny, całkiem nawet bardzo fajny. 32 mm na dziobie, 90, przepraszam, 60 mm grubości pancerza dodatkowego, 90, bo 90 mamy na rufie, dlatego mi się tak powiedziało. 32 kawałek pancerza rufowego, fajnie tutaj się ustawić tyłkiem, bo mamy więcej pancerza. Pas pancerny mamy 320, cytadela jest fajnie schowana, lekko pod kątem jeszcze tutaj przykitrana, ciężko jest się w nią wbić, ale co nie znaczy, że nie można. Niestety, jeżeli chodzi o żywotność, to jest cały czas problem Odina, czyli 52 800 HP. To w sobie już w samym gameplayu mówię, co mnie boli. 22% obrony przeciwtorpedowej, spoko. Artyleria główna 305 mm, 3 potrójne wieże z całkiem przyjemnymi kątami ostrzału. Dodatkowa to 120 ósemki, 6 razy 2, czyli mamy po 3 na burtę, plus mamy dwie 150 na dziobie i na rufie. Maksymalny zasięg dodatkowej to jest 11,6 km. Fajna jest dodatkowa, to jest całkiem inna, znaczy całkiem inna, trochę inna, bardziej lepiej inaczej zrobiona dodatkowo niż na Tirpitzu, ale to też już omówię w gameplayu. Zasięg ognia baterii głównej to jest 19,1 km. Pamiętajcie, że to co omawiam tutaj to już jest z kapitanem, z flagami i tak dalej. O tym trzeba pamiętać. To, czego jeszcze nie powiedziałem, to 29% szans na podpalenie pociskiem HE na 305 i 76 mm penetracji. Prędkość lotu pocisku szału nie robi, 865 metrów może być. Mamy tutaj wyrzutnie torpedowe, takie typowo niemieckie, 6 km, zasięg no, <laughs> 6 km, prędkość torped to 64 węzły. One są tutaj z tyłu, one mają fajne kąty zrzutu właśnie na tył, do przodu jest je bardzo ciężko, bardzo ciężko rzucić, będzie to widać w bitwie, którą Wam pokażę. Obrona przeciwlotnicza, troszkę sobie tam postrzela, nie jest to może, mamy 77 punktów, ósemkę zaboli, szóstkę zaboli bardzo, ale dziesiątka jak będzie chciała, to i tak do nas podleci. Manewrowość 30 węzłów maksymalnie, 14,1 przestawienie steru i promień skrętu 790 metrów, co nie jest wcale złym wynikiem. Wykrywalność z powierzchni to jest 13,4, można zejść znacznie niżej. Pamiętajcie, że ja tutaj mam wrzuconego kapitana, którego zaraz wam pokażę, z groszka, z dziesiątki, czyli no nie mam tu kamo wziętego, ale można zejść też ładnie. Zasięg wykrywalności z powietrza 8,9 km. Fajny, przyjemny kamuflaż. No w ogóle ten okręt wygląda bardzo fajnie. Jeśli chodzi o moduły, ja gram sobie na myśliwcu, można założyć samolot zwiadowczy, żeby mieć troszkę więcej, jeszcze troszkę więcej zasięgu. Oczywiście kamo, system kontroli uszkodzeń. Ja mam wrzuconą dodatkową baterię dodatkową. Jeżeli nie chcecie grać pod dodatkową, to system celowniczy zakładacie, system kontroli uszkodzeń, no i modyfikację głównego uzbrojenia. To warto sobie wziąć, bo mam wrażenie, że te wieże bardzo często tutaj na Odinie padają. Jeśli chodzi o kapitana, to tak jak wspomniałem, kapitan Skurfursta obecnie 17 punktów. Będę miał jeszcze dwa punkty, czyli pewnie albo to będzie nadzorca, żeby sobie zwiększyć ilość dopałek, albo to będzie podstawy żywotności, żeby zmniejszyć czas naprawy, czas gaszenia. Jeszcze dokładnie musicie sobie wybrać sami. Możliwe, że raczej nadzorca, żeby zwiększyć ilość naprawy, hydro i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda mój kapitan. Jest to kapitan pod dodatkową, sprawdza się bardzo, bardzo przyjemnie. Zresztą wiecie, że ja jestem fanem gry raczej na blisko. No i oczywiście zestaw flag. Ja tu mam wrzucone jeszcze pod podpałkę, żeby to dodatkowo lepiej paliła, a tutaj czasami też trzeba żonglować pociskami. <laughs> Juliet Charlie do detonacji, Indian Delta, żeby poprawić naprawkę, no i November Foxtrot, żeby zmniejszyć czas przeładowania sobie sprzętu eksploatacyjnego. No i najważniejsza w sumie flaga, czyli ta, która jest pod dodatkową. No cóż, to by było tyle, jeśli chodzi o omówienie okrętów w porcie. Przejdziemy sobie do bitwy. W tej nowej wersji recenzji starał się będę pokazywać Wam co najmniej materiał z dwóch, trzech bitew. Niestety tym razem będzie to tylko jedna bitwa i muszę się dosyć streszczać, bo będzie krótka. Dlaczego? Dlatego, że nie udało mi się w sumie nic takiego ciekawego do pokazania, a tutaj jest bitwa, w której ten okręt sprawdza się najlepiej, czyli wrzuci na szóstki, wrzuci na siódemki, na dziewiątki sobie też poradzi, na dziesiątki jest tragedia i nie będę was oszukiwał, jest naprawdę źle. Przy tej puli HP jest źle, naprawdę źle. I od tego zacznę. Zacznę od minusów, później przejdę w plusy, czyli największym minusem jest pula HP. Rekompensuje to pancerz, tak, powiem szczerze, że tak, bo pancerz jest naprawdę fajny, jak na ósemkę potrafi wytrzymać bardzo dużo i co będzie widać w tej bitwie, skupi się na mnie parę okrętów, będą obijać, jak dobrze pamiętam, to będzie coś około 2,5 miliona wytankowanych obrażeń, będą walić do mnie i ósemki, i szóstki, i tam chyba jakaś nawet siódemka gdzieś się będzie tarabanić i sobie strzelać.
Także można wytrzymać sporo, ale jeżeli polosuje nas na dziesiątkę, jeżeli spotkamy sobie Yamato, nie ogarniemy, będziemy ósemką, jedną z niewielu w bitwie, to jesteśmy tak naprawdę mięsem armatnim. Dlaczego? Ja jestem fanem gry pod dodatkową. Wszyscy o tym, no może nie wszyscy, jeżeli jesteś nowy, to tak, ja lubię grać dodatkową, bardzo lubię grać dodatkową, dzięki czemu zawsze pcham się na pierwszą linię. Na dziesiątkach nie możemy się pchać na pierwszą linię, musimy się trzymać z daleka, przełączyć się na haeki, palić sobie pancerniki. Jeżeli wyjdzie nam jakiś fajny krążownik, to przeładujemy sobie na apeki. Nie użyjemy zazwyczaj tej dodatkowej, bo 52 tysiące HP mówi nam tyle, że zbierzemy dwie torpedy, dostaniemy jedną bułę od Yamato i jesteśmy już prawie na ogryzku. Niestety. Jest to pancernik z najgorszym potencjałem, jeśli chodzi o naprawy, ze względu właśnie na tą pulę HP. Ogólnie zajmuje obecnie ostatnie miejsce z dostępnych pancerników pod względem ilości HP i potencjału naprawy. Pierwszy na liście jest Vanguard, tak w ramach ciekawostki. I to jest, i uważam, że jeżeli okręt ma, no okej, spoko, dajemy wam okręt, dajemy wam mało HP, jest dobry pancerz, fajnie, to uważam, że powinien stać siłą ognia. A niestety tą siłę ognia ostatnio jeszcze zmniejszono. Co prawda poprawiono mu parametr dodatkowej, której no, dużo nie ma, ale coś tam strzela, ale zabrali mu 3 sekundy przeładowania, z 20 zwiększono przeładowanie na 23 sekundy, co według mnie było trochę dziwnym pomysłem, no ale cóż, najprawdopodobniej tak wyszło z obliczeń. I to jest <laughs> spory problem, bo w sumie okej, mamy fajną artylerię dodatkową, możemy sobie jej użyć, mamy torpedy, które też nam podwyższają parametry bojowe, ale ja bym z chęcią oddał torpedy za dodatkowe 10 tysięcy HP. Te torpedy się przydają, nie zrozumcie mnie źle. Jeżeli przeciwnik nas spuszuje, czasami tak bywa, co w sumie w tej bitwie chyba to się nie załapie, ale będzie pokazane, puszczę torpedy pod koniec, tam poleci to bodajże w Izmaila, no i ten Izmaił wykituje za chyba 20 tysięcy, bo w sumie detonacja też dostał, także one się przydają, jeżeli nas przeciwnik spuszuje. No ale na początku, jak Odin się pojawił, byłem naprawdę bardzo zadowolony. O kurde, fajny, dodatkowy okręt do walki w zwarciu. Taki jeszcze byłem mega, mega podjarany, bo ja lubię Scharnhorsta, a to jest taki Scharnhorst V2, wersja rozwojowa. Grało mi się fajnie, dopóki nie. Głównym bólem jest to HP, które nam obniżyli i jest z nim problem. Wiem, że narzekam, ale no przeszkadza mi to. <laughs> Ale z drugiej strony nie zrozumcie mnie źle. Grało mi się nim fajnie, grało mi się nim przyjemnie. Jak dobrze pamiętam, to maksymalny wynik to było coś około 180 tysięcy. To było w losowaniu na ósemki. Na dziesiątki maksymalnie miałem coś około 120. Nie miałem na nim bitwy, żebym zginął z 30 tysiącami, jak dobrze pamiętam. Minimalnie gdzieś tam było, gdzie mega fokus był, to było coś około 50-55 paru tysięcy. Miałem to sobie zapisywać, ale oczywiście sobie nie zapisałem. Teraz bardzo ważne pytanie. Czy To Tirpitz czy Odin, bo na pewno ktoś będzie pytał, zresztą w sumie wczoraj na streamie też parę osób pytało. Ja zdecydowanie zostaję przy Tirpitzu. Według mnie Tirpitz radzi sobie troszkę lepiej od Odina, a już w ogóle jeżeli pytanie Odin czy Masa, to wiadomo, że Masa. Masa w moim serduszku forever. Także tak to wygląda, ale z drugiej strony to, co <laughs> przewyższa Tirpitza, jeżeli będziecie robić dyrektywy, jeżeli te dyrektywy nie będą jakieś mega trudne, a zapowiada się, że nie będą, to Odina będzie można mieć za 3,5 tysiąca dublonów. Ósemka premium, jeżeli lubicie grę w zwarciu, to będzie wam się podobać za 3,5 tysiąca dublonów. Czemu nie? Jasne. Ja nie mam nic przeciwko. 3,5 tysiąca to nie wiem, to jest obecnie coś około 50 chyba złotych, coś koło tego, czyli ósemka premium za 5 dych. Jasne, czemu nie? Tym bardziej, że dublony 3,5 tysiąca to dobre rankedy i w międzyczasie można sporo wygrać tych dublonów. A przy okazji przypominam, że jutro, czyli 5 czerwca, jest stream urodzinowy, zapraszam Was bardzo serdecznie. Są też konkursy na forum, na które też zapraszam, jest film o tym, mały product placement, ale na szybko próbuję wcisnąć. Zapraszam, będzie trochę okrętów, trochę dublonów do wygrania, a może uda Wam się na Odina. Ostatnio było trochę na streamie dublonów rozdawanych i wiem, że parę osób już uzbierało. Także można. No cóż, pelota jest, pelota sobie strzela, torpedy są, na blisko się przydają. Manewrowość. I to jest plus jeszcze tego okrętu, bo on ze względu na swój rozmiar jest dosyć krótki, podobnie jak Massachusetts, i dzięki temu jest zwrotny. Co w sumie widać było albo widać będzie na tej bitwie, którą wam pokazuję, że puszczone torpedy z bardzo bliska i dzięki temu, że szybka zmiana biegu wstecz, rzucony i możemy szybko zmienić swoje położenie, możemy szybko wykręcić i torped udało się nie wziąć. Do tego te hydro 5 na 3,5 km też nam daje fajną robotę, bo możemy sobie jakiegoś DDK wyświecić. Jeśli chodzi o dodatkową, jest jej mało, to fakt, jest jej mało, ale to jest taka dodatkowa, która uderza, nie tak, jest mało, ale uderza mocno, bo te 150 potrafią nam rzucić fajny pożar, te 128 sobie tam strzelają powolutku do przeciwnika, także odstraszyć, jakiś tam taki psychologiczny aspekt ma oczywiście. No cóż, to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o gameplayowe podsumowanie Odina. Przejdziemy sobie do podsumowania i omówienia plusów i minusów. Jeśli chodzi o podsumowanie, wybaczcie mi taką lekko roboczą wersję, mam fajniejszy pomysł, ale nie wyrobiłem się normalnie w świecie zrobić tego tak jak chciałem. Zacznijmy od minusów, czyli niska pula HP, to co wspominałem, te 52 tysiące szału nie robi, DPM dodatkowej, czyli ona strzela powoli, ale konkretnie. Słaby kąt ostrzału dodatkowej to jest kolejny minus, bo ona dosyć sporo trzeba pokazać burty, żeby ją wykorzystać na 100%. No i mały potencjał naprawy, przez to, że mamy niską pulę HP, naprawka nie jest jakaś super, to naprawiamy się bardzo niewiele, tam jest około 9000 na jedną naprawkę, a możemy mieć 4, się 5 z nadzorcą. Jeśli chodzi o plusy, to przede wszystkim zwrotność, czyli to, co mówiłem, możemy sobie, jeżeli wyświetlimy torpedy, to możemy je bez problemu wyminąć. Pancerz, który jest naprawdę dobry, hydro, czyli to, co mówiłem o świeceniu torped, torpedy, jeżeli nam coś na zwarciu podejdzie, to możemy je wykorzystać i dobić albo konkretnie przyłożyć przeciwnikowi. Wygląd według mnie to jest plus, bo ten pancernie wygląda naprawdę świetnie. No i Sigma 2.0, jeżeli coś nam jest na blisko, to jak zawsze możemy trafić. Co prawda rozrzut jest dosyć spory, ale ta Sigma nam to kompensuje. Trafiają się oczywiście, wiadomo, RNG to jest RNG, raz nam zabiera, raz nam zabiera. No cóż, dajcie znać w komentarzach, czy będziecie robić Odina, czy zabieracie się, czy nie, czy raczej odpuszczacie. Oczywiście zapraszam do dyskusji, jakie są wasze odczucia w zamach tego okrętu, czy raczej to jest must have, czy nie, w sumie to jak będzie, to będzie. Pewnie sporo osób zrobi. Na pewno będzie do kupienia. Poza tym, czy kupić, czy nie, to już myślę, że wywnioskujecie z mojej wypowiedzi. Za 3,5 tysiąca jak najbardziej warto go zdobyć. Za 3,5 tysiąca dublonów fajnie, przyjemnie. No cóż, dzięki wielkie za obejrzenie i jak zawsze zapraszam do innych materiałów. Hejo, pa pa.